Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was u naszej Aurelii, czyli u naszej lekarki. Słuchajcie, tutaj to się dzieje cały czas coś nowego. W ostatnim <laughs> odcinku mówiłam wam, że do Aurelii wprowadził się Filip, że okazało się, że Filip ma dziecko, w sensie adoptował dziecko. No i jakby Aurelia się zgodziła, przygarnęła, rozbudowali dom, bla, bla, bla. No, ale słuchajcie, oni już troszeczkę tutaj z Aurelią mieszkają, ponieważ nasz Ryś, czyli adoptowa- adoptowany chłopiec przez właśnie Filipa, jest już dzieckiem w wieku szkolnym, więc minęło już powiedzmy tam trochę czasu, tak? Dłuższy okres czasu. No i Aurelia, słuchajcie, chyba jednak nie odnajduje się w roli tej macochy, ogólnie w roli tak narzeczonej, bo oni są chyba zaręczeni nawet. Jej ten świat, taki idealny świat samotności, w sensie, że ona sobie tam, wiecie, uprawiała roślinki, gotowała z tych rzeczy, tak jakby zdrowy styl życia uprawiała i tak dalej, i tak dalej. Była sama ze sobą. Trochę jej zaburzyło to wszystko chyba. I chyba trochę ją przerosło, bo grając ostatnio właśnie w nich, z, z tutaj nimi, to właśnie zauważyłam, że ona chodzi smutna, przybita, cały czas jakaś zła, coś jej nie pasuje. No i słuchajcie, Aurelia podjęła decyzję. Podjęła decyzję, żeby rozstać się z Filipem i poprosić ich, żeby po prostu się wyprowadzili, ponieważ ona musi sobie przemyśleć trochę rzeczy, musi pobyć sama, musi troszeczkę, wiecie, podjąć decyzje takie dość kluczowe, czy chce dalej to kontynuować, czy raczej chce, wiecie, być yy, sama. No i chłopaki dzisiaj się wyprowadzają. Na tymczasowo bądź na stałe, no zależy jak tam się właśnie naszej Aurelii tam ułoży w głowie. Ona jeszcze jest jakby przed rozmową z Filipem. Jeszcze oni o tym nie wiedzą, ale wy już wiecie. E, Zaraz musimy się tutaj z nim, z nim musimy pogadać, musimy mu parę rzeczy wyjaśnić. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak on na to zareaguje, czy raczej rozstaną się w takim spokoju, w sensie rozstaną się, przeprowadzi się Filip z Rysiem w spokoju i będą mieli dobre relacje, czy raczej Filip zareaguje na to bardzo no, źle i się pokłócą. No zobaczymy. Także słuchajcie, taka nowina na dzień dobry, a zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i zapraszam was na mojego TikToka, ponieważ teraz od poniedziałku codziennie były live'y. E, dzisiaj nie wiem, czy będzie, bo dzisiaj, jak widzicie, ten film to jest piątek. Podejrzewam, że dzisiaj live'a może nie być, ale może w niedzielę bądź w sobotę, czyli jutro zrobię live'a. Obserwujcie so- socjale, Instagrama i tak dalej. Na pewno będziecie na bieżąco wtedy poinformowani o live'ach na TikToku. Dobra, słuchajcie.
A Aurelia jeszcze śpi, ale w sumie mogłaby już wstać, bo, bo już jest wyspana, więc chodź, wstań, wykąp się. Widzicie, ona teraz jest jakaś spięta, ona ma jakieś niezrealizowane marzenia, ona ciągle jest zła i nieszczęśliwa i w ogóle, no jakoś tak nie po prostu nie podoba jej się to jej obecne życie i po prostu chyba woli wrócić do tej swojej samotni, tak mi się wydaje, że woli zostać sama, więc musi po prostu na poważnie dzisiaj porozmawiać z tym naszym Filipem i zobaczymy, co on na to powie. Dobra, wiesz co, weź tutaj załóż jakieś ubranie. No a Ryś to jest tutaj właśnie. Eee, ja go przerobiłam. Prze- o. On jest taki dość nieznośny, ten nasz Ryś, <laughs> to tak naprawdę. Lubi takie psikusy płatać, szczerze powiem wam. O, no widzicie, ona jest smutna, bo ma sens życia, tak ona jest taka właśnie niezbyt zadowolona z tego wszystkiego, więc myślę, że takie chwile w samotności jej pomogą na przemyślenia. W sumie ona zawsze, od zawsze tak lubiła sama ze sobą spędzać czas, tak mi się wydaje. Dobra, chodź, o, przeproś, noż oni właśnie tutaj się kłócili rano wcześniej. Może po prostu pokłócimy się. O karierę, nie wiem, o cokolwiek, o po prostu takie, o wiecie, o, o byle co. <laughs> Nie wiem, ja myślę, że właśnie nasza Aurelia powie dla Filipa, że powinni na ten moment się rozstać, że ona musi parę rzeczy przemyśleć, że ona się troszeczkę w tym wszystkim pogubiła, że to ją przytłoczyło, no i że na ten moment chciałaby pobyć sama. O, o nie! Br. <laughs> O nie! Płaczący ten, płaczący Filip. Zrywają swoje zaręczyny. Co tutaj mamy? Zerwane zaręczyny. To bardzo skomplikowane. Gorycz rozstania. Jątrzące się. A nie ma, że to jest jej były? <laughs> Nie, nie ma? Dobra, chodźcie, przejdziemy w zarządzanie światami i wyprowadzimy chłopaków. No i dobra. Jesteś sama. I jak się z tym czujesz? <laughs> No. Jest jej smutno na pewno, bo jakby na pewno długi czas ze sobą spędzali, spędzili, więc jest jej na pewno przykro. No ale myślę, że ona sobie w to, wiecie, przepracuje i się z tym e, będzie już czuła później lepiej. Dobra, ja może teraz się skupić właśnie na, na piesku, bo tak to też trochę o nim zapominała, nie? Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Nie, to dzisiaj masz wolne. Dobrze. Majsterkowanie, wystrzel rakietę, posiadaj rakietę kosmiczną. No właśnie, tu jest... To mi nie podoba się w tym, w tym, słuchajcie, w tym mózgowiec, bo no musimy tą rakietę ogarniać. Ja nie wiem, czy ona się w tym <laughs> odnajdzie, w tej rakiecie. No dobra, zobaczymy. Wiesz co, nas miskę i możesz sobie dzisiaj pada deszcz trochę, ale możesz sobie pomedytować. Dobra, wezwaliśmy posiłki, czyli zaprosiliśmy przyjaciółki naszej Ale widzicie, że ona jakoś szybko się po tym rozstaniu zregenerowała. Już jakby nie ma smutnej tej, ani nic. Więc widzicie, tutaj przyszły właśnie przyjaciółki. W ogóle to musimy wywalić. A może wyjdziemy gdzieś, dziewczyny, pojedziemy na jakiś obiad czy coś, co? Nie no, śmieci nie będziemy ewoluować, weź to. Wy z korzeniami wyrwij i to też wy, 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 wyrwij z korzeniami. Dobra, jesteśmy na karaoke. Wzięliśmy jeszcze Stagiego, bo to jest nasz kumpel z pracy i on zawsze do nas przychodzi. Więc tak, zamówisz drinka dla grupy. Mrożona tajska herbata z mlekiem. Myślę, że to super. <laughs> Super pomysł, chodźcie. Wypijecie sobie. Musisz troszeczkę, wiesz. Ale no patrzcie, no dla mnie jest to właśnie dziwne, że emocjonalna uważność. Właśnie, że ona po tym, jak właśnie oni się wyprowadzili, zerwała z nim, chwilę była smutna, no bo wiadomo, ale jakby szybko jej przeszło i teraz od razu jest taka pogodna. Chyba ona tego potrzebowała. Ona i tak jest skupiona na tej karierze i tak myślę, że... Także myślę, że dobrze wyszło, bo tak się zamyśliłam chwilę, chwilę. Ale widocznie tak miało być, słuchajcie. No, pogadajcie sobie, pogadajcie, wypijcie po herbacie. <laughs> O, Monika. Ogólnie ja powprowadzę... Tutaj na tym sejwie jest dużo simów od was powprowadzanych gdzieś tam na live'ach i ta simka to jest chyba właśnie od was, od Moni, tak mi się wydaje. Także trzeba się z nią zapoznać. Dobra, chodźcie trochę pośpie... Fej, o, patrzcie, jaki ciekawy. Nie, żeby ja coś propon- nie, żebym ja coś po- proponowała. Od razu, tak wiecie, ale... Myślę, że Aurelia na razie nie będzie wchodziła w żadne nowe związki. Ja w ogóle myślę, że ona nie myśli o, w ogóle o związkach takich na dłuższą metę. Może jakieś tam przelotne romanse, takie wiecie, coś tam ten. Dobra, zapoznaliśmy się z nim, starczy. Dobra, chodźcie, zaśpiewamy sobie. Śpiewaj w duecie country z na przykład z Ash. No dawaj. Ty tak pijesz i wypić nie możesz. Dobra, chodź. A zepsuło się, bo deszcz. Mhm. To żeśmy się naśpiewali, słuchajcie. To wybij tego drinka, no. Odtwarzany utwór. Panel sterowania, stereo, słuchaj. Tańcz razem. Dawajcie, potańczcie w takim razie. I ona od razu jakoś taka jest pogodniejsza, mam wrażenie. O! <laughs> A, a jutro na którą masz do pracy? Na ósmą, dobrze. I może jak zoperujemy jeszcze jednego pacjenta, to będziemy mieć, słuchajcie, kolejną ten? Będziemy już mieli ósmy, ósmy poziom? Możliwe. Okej, ojej. Jesteśmy w pracy, słuchajcie. Przyszliśmy do pracy z naszą Aurelią. Tutaj patrzę, że jakaś jest pacjentka. No chodź tutaj, wejdź do środka. O, tu mamy jakiegoś pacjenta na kozetce. Czy to jest Gofri? Gofri? Dobra, co możemy wziąć? Pobierz próbkę. Powiem wam, że już ładnie zarabiamy, bo tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, więc już za dzień. To kwota jest dość ciekawa, słuchajcie. No, także jestem ciekawa, słuchajcie, waszej reakcji. Co powiecie na to, że właśnie Aurelia podjęła taką, a nie inną decyzję. Dobra, my jeszcze... A, jutro mamy wolne i później mamy... Dobra.
Więc może przy następnej okazji właśnie się zdarzy nam ee, ta operacja. Ja bym tutaj ogólnie jest jesień, zima, potem na wiosnę, jak zacznie się wiosna, chciałabym tutaj zrobić taki tarasik, takie wyjście, jakiś tu fajny ogródek, miejsce do wypoczynku, wiecie, jakiegoś grilla, coś tam, jakiś jacuzzi, czy jakiś basenik mały, coś tam tutaj zrobić. Akurat jeszcze przez zimę i w ogóle się nazbiera pieniędzy i będzie można to, to ogarnąć. Proszę, Filip chce do nas przyjść. No niech przyjdzie, zobaczymy w jakiej sprawie. Czy coś on od nas będzie chciał konkretnego? Nie. Czy, czy po prostu chce przyjść pogadać? No jestem ciekawa. Zaproś do środka go. No dobra, idź teraz już kontynuuj ten pad i zobaczymy, jak tutaj się rozwinie jego pobyt. Czy on coś będzie do nas gadał, czy będzie z nami się kłócił, czy coś. No niby relacje przyjacielskie... O, poszedł. Aha, na jogę sobie przyszedł. Relacje przyjacielskie niby mają spoko, nie? Tylko te mają miłosne trochę. Trochę skom- to, to takie mają to skomplikowane, nie? <laughs> Ja tak właśnie myślę, jak teraz oni są sami, w sensie ona z właśnie z Sisi są same, to czy właśnie nie, za- nie zaadoptować kolejnego pieska? Ewentualnie kotka, nie? Zraniona, poczucie zranienia przez kogoś w pobliżu. No właśnie, więc myślę, że po prostu... A zapytaj, czy jest w związku, zapytaj, czy jest w związku. Ale by były jaja, jakby był. Jest singlem. Ahaha, jesteś singlem, okej. <laughs> Przekomarzę się, że z, z dobrze znaną osobą. <gasps> Co ty tu już masz, tu już ją skreślasz? A mówisz, że było dobrze, czy że to była dobra decyzja, czy co? <laughs> Myślę, że to jest dość taka niezręczna sytuacja dzisiaj, że on w ogóle przyszedł. On może sam nie wie, po co przyszedł, słuchajcie. Kokietuj. No wiecie, ona mu powiedziała, że to koniec, że chce, żeby się wyprowadził, a on tak przyszedł tak sobie z tyłka tutaj i tak jakąś gadkę tutaj uskutecznia. No tak, hehe. Dobra, idź do domu. Idź do domu, bo to trochę takie jest. Susul. Co ona tutaj ma? No właśnie, ona czuje się zraniona. Ale towarzyska atmosfera. Dobra, chodź pomedytuj. Naprawdę muszę już iść, też tak myślę. <laughs> No i dzień dobry z samego rana. Słuchajcie, nasza Aurelia już, już tutaj jogę sobie ćwiczy elegancko. No i dzisiaj mamy wolne, więc ja myślę, że ona sobie pojedzie na zakupy. Ale wypadało pewnie by zrobić jakieś małe zakupy, więc pojedziemy sobie na targ. Zrobimy sobie świeże zakupy i ogólnie spędzimy trochę taki dzień w domu. Posprzątamy. Nie wiem jeszcze, co zrobię z tym pokojem, w którym był Ryś. Czy ja go będę jakoś przerabiać. Na razie chyba zostawię go tak, jak jest. Jutro jest święto zbiorów, więc pozwoliłam sobie powiesić dekoracje. Bo czemu nie? Słuchajcie. Nie wiem, czy na innych domach też się pojawiły.
Czy się pojawia? Bo w ogóle miesz... O Jezu, jaka ulewa jest, w ogóle brzydka pogoda. No ale jest jesień i tutaj w tym mieście taka jesień chyba jest właśnie brzydka. I sobie, słuchajcie, pojedziecie właśnie, weźmiesz ze sobą Sisi i pojedziecie sobie do... tu. <laughs> O, tu. I sobie pojedziecie właśnie na targ. O, tu zdecydowanie lepsza pogoda, słuchajcie. Dobra, kupuj w sklepie spożywczym i w ogrodniczym. No dobra, butelka o mięso, możemy butelkę, no cebulę też możemy wziąć. No, chleb mleczny możemy wziąć, cukier chyba mamy, ale może weźmiemy. Proszę bardzo. Grzyb można wziąć. Jajko można wziąć. Co by tu jeszcze? Mąka to też się zawsze przyda. Pietruszkę weźmiemy. Jednego pomidora. Ser chyba mamy. Smoczy, no jakąś tam rybę można wziąć, nie? Mleko truskawkowe to tak niekoniecznie. No i dobra, to pobierzemy. Dobra, no to w takim razie wracamy do domu, słuchajcie. No dobra, zobaczmy, co tutaj możemy takiego przygotować bezpiecznego dla wegetarian z tych rzeczy, które mamy. Gotowy ziemniak, zamiennik mięsa. A właśnie, ja kupiłam mięso, ja przy... a ona przecież nie je mięsa. Wiecie, co musimy sobie kupić? Musimy sobie kupić... To ja też jestem mądra. Kupiłam mięso, a ona nie je mięsa. <laughs> Wiecie, co musimy kupić sobie? Ona tutaj teraz tak, to ona jest nam niepotrzebne. Ten do robienia ciasta. O to. Tutaj ona nie będzie gotować na tej szafce. No nic, zobaczymy. Bo w tym można robić te właśnie różności. Te gotowe warzywa, ciasto, czekajcie. Przygotuj składniki. O. Na przykład ciasto bez laktozy, nie? Albo po prostu będziemy to chować do szafki z powrotem, jak ona tutaj nie będzie mogła gotować. Będę musiała to sprawdzić właśnie. Dobra. Zrobiłaś gotowe ciasto? Zabierz gotowe składniki. O, i teraz mamy więcej rzeczy do zrobienia. Słuchajcie, co możemy zrobić. No to dobra, to słuchajcie, zrobimy sobie właśnie zupkę. No i myślę, że zrobimy sobie ten ramen, słuchajcie. Będę musiała przestawiać im ten mikser, jej ten mikser. <laughs> Dobra, zjedz sobie. No i dobra, dziewczyny znowu odwiedziły naszą Aurelię. Yy, fajnie w sumie, że one się tak, wiecie, o siebie troszczą. Także spoko. No Aurelia, zos- nie chcemy do ciebie przyjść. Jak on by chciał do nas przyjść, to byśmy się zgodzili, ale my tam nie będziemy już nigdzie wychodzić. No patrzcie, że ten Filip jednak mimo tego rozstania, mimo tego, że to było wyszło od naszej Aurelii, on dalej jakby to jak, wiecie, interesuje się, tak? Więc no, no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ona na razie chyba nie chce za bardzo, wiecie, tych kontaktów jakoś tam e, strasznie utrzymy. Matko jedyna. Trzeba wylosować ci kobietę jakąś garderobę tutaj. Garderoba. Wygeneruj część losowo. Góra. Dół. Włosy.
No, trochę lepiej. <laughs> Dobra, wiesz co, Aurelia? Ty już możesz trochę chwilę jeszcze pomedytować. Możesz popromować, wymedytować. I myślę, że pójdziesz spać, a my będziemy kończyć ten odcinek powoli. No bo wiecie, wrócimy sobie do pracy. No, no ona jutro pójdzie tak do pracy. Myślę, że może dostanie awans. No i dalej jakby jeszcze nie przepracowała tego wszystkiego. Ona chyba stwierdzi, że jej nie brakuje jakby Filipa. Nie brakuje jej towarzystwa, więc na razie pozostanie właśnie singielką, pozostanie sama, mieszkać będzie sama, będzie się skupiać aż do tego stopnia, żeby właśnie osiągnąć szczyt swojej kariery zawodowej. Później może jakieś właśnie dopiero zacznie myśleć, o, odleciała. <laughs> Może zacznie myśleć o zakładaniu rodziny, ale czy z Filipem? Nie wiem, zobaczymy, co przyniesie nam, słuchajcie, los. Ja już mam pewien plan, ale wam nie zdradzę tego. Piszcie w komentarzach, co myślicie, jak dalsze losy naszej Aurelii się potoczą. E, czy zostanie sama, czy jednak zdecyduje się wrócić do Filipa, czy może pozna kogoś nowego? Nie wiadomo. Także dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie i jak wy byście widzieli dalsze losy naszej Aurelii. A ja się teraz z wami żegnam. Dzięki serdecznie za oglądanie tego odcinka, łapka w górę, subskrybujcie kanał, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!